Widzowie, jesteście cali? Hej cuties, witam was w nowym vlogu. Mam nadzieję, że ten vlog się pojawi, bo już miałam chyba dwa podejścia. Hej cuties, odzywam się do was już z Norwegii. Raz zepsuł mi się aparat. Raz miałam jakąś inną wymówkę, bo oczywiście to są wymóweczki. Dzisiaj jedziemy do Poznania. To nie jest mój pierwszy raz w Poznaniu. Chyba już raz przyjeżdżałam i nawet spałam, jak miałam jakiś samolot, ale dzisiaj jedziemy do Poznania grać. To jest mój debiut poznański. E, właśnie trochę przygotowuję seta. Wstałam godzinę temu, nie wiem, czy już to mówiłam, bo wstałam godzinę temu. Muszę wybrać jakiś outfit. Za dwie godziny chyba mamy pociąg. Która godzina?
dwunasta dwanaście.
Muszę umyć włosy, spakować się i w sumie tyle. Hm. Zawsze na ostatnią chwilę wymyślam, a teraz muszę z przygotowaniem. Nie wiem, jak ja się będę czuła za kilka godzin. Aparat prosto z naprawy. Ludzie kochani, a później się zastanawiam.
Widzowie.
<laughs> Widzowie, widzowie, jesteście cali? Właśnie się dowiedziałam, że jednak gram dzisiaj zamiast od pierwszej trzydzieści do trzeciej, od drugiej do czwartej. Day for me. Dzień dobry.
Dobra. Zamykałeś drzwi?
Czy zamknąłem drzwi?
Od domu.
Ty zamykałeś.
Od domu ty zamykałaś.
Nie, ty zamykałeś.
Ja nie zamykałem, ja stałem w windzie z walizką.
Tak? Wegańska inspekcja. Kasza pęczak z dynią. No spoko.
Tak?
Mhm. Here we are. <gasps> Nie. Musimy sobie złączyć jakoś.
Mm, a będziemy spali na jednym.
A, no tak. <laughs> No tak. W ogóle mega creepowo mi się jechało z tym gościem, bo ostatnio jechałam z panem, słuchajcie. I jechałam z panem, taksówkarzem z Freenowa i mi mówił, że większość ludzi w tych aplikacjach nie ma prawa jazdy. I ten kierowca, z którym teraz jechaliśmy, też się wydawało, jakby nie miał prawa jazdy.
Chipsa wygrał.
No naprawdę, ale to jest przerażające. I dopiero, słuchajcie, jak dochodzi do jakiegoś wypadku i coś się dzieje, to wtedy się okazuje, wiecie, że jest policja i tak dalej i się okazuje, że typ nie miał prawka. Be careful.
Laptopa wyciągnąć?
No, możesz wyciągnąć.
Właśnie zgrywam wszystkie nuty na pendrive'a, jedziemy właśnie na grilla. I kiedyś ja musiałam mieć dosłownie wszystko zaplanowane, a teraz tego samego dnia zgrywam jakieś nuty, które znalazłam jeszcze w pociągu i mi się o nich, o ich istnieniu przypomniało. I w sumie podoba mi się ten artystyczny, artystyczny rozpierdziel. Ogarniam się już i maluję się na wieczór i słuchajcie, this one to jest podkład w kropelkach i jest to lokowanie, ponieważ współpracuję z Goshem i po prostu produkty, które mi co miesiąc wysyłają, są absolutnie wspaniałe. To, jakie ten produkt ma krycie, to jest po prostu dla mnie niesamowite. I już testowałam po raz pierwszy go na TikToku i naprawdę, gdzie były takie produkty, jak ja miałam taki hardkorowy trądzik, wtedy trzeba było nosić jakieś naprawdę produkty na mur beton. Sorry, że tak tutaj patrzy się w podgląd, ale myślę, że jest to zrozumiałe w obecnym momencie. Ja nawet jak się maluję na imprezę, to już w ogóle totalnie odeszłam od tego, żeby robić jakąś grubą szpachlę, tylko właśnie lepiej wygląda lżejszy makijaż e, o, nie wiem, piątej nad ranem niż <laughs> szpachla, która ci się po prostu warstwami odkleja.
And now I want to sit back and relax and enjoy my evening. When all of a sudden,
Normiku!
Zobaczcie, jak pięknie wygląda ta skóra.
Normik!
<laughs> I to jeszcze są krople, słuchajcie, pielęgnujące. Oprócz tego, że to jest podkład, to jeszcze pielęgnuje waszą skórę.
Normik!
Zostajesz w tym Poznaniu. <laughs> Wychodzimy. D J-skie realia, dwudziesta druga trzydzieści osiem. Zgrywam muzę. Nortalionik tutaj. <laughs> Dobra, wybieraj, które body. Lekki zmęczon. I przełączamy się na telefon. Aparacik został zostawiony w pokoju. Całe szczęście, że mamy do schronu sześć minut pieszo.
Sześć minut.
Orzeźwiający spacer.
Bass. Bass. Give me that bass.
Nie zostaję po swoim graniu na imprezach zazwyczaj dziewięćdziesiąt dziewięć procent, ale wczoraj była jakaś taka atmosfera, że stwierdziliśmy, że zostaniemy. And we are dead as fuck.
Rzadko się to zdarza. Hmm.
Idziemy na ramen. Ja matko, to jest po prostu crazy.
Te parówki najlepsze. Skoro nie jecie mięso, to po co jecie rzeczy przypominające mięso?
Tak, to ja ostatnio właśnie to, yy, to odpowiedziałam chyba na ten komentarz, ale ja myślę, że ja muszę reelsy zrobić e, odnośnie tego, szczerze.
Jak zupa, która mnie uleczy.
Dobra, no. Takie, takie creamy to jest bardziej też. Ziemia obiecana. Zamówiliśmy żuramen. Ja mówię żuroramen, a to jest żuramen.
A to nie jest żuramen?
<laughs> Nie, to jest żura, żuramen z Vegan Ramen Shop.
Żuramen.
I będzie wielki test. Zaczynamy celebrację świąt.
Jadłeś to kiedyś?
Żuramen?
No.
Nie, nigdy.
Nigdy? Ja też nie.
Nigdy.
Jakbyśmy już nie zjedli jednego ramenu dzisiaj.
<laughs> Właśnie. Naprawdę, na śniadanie ramen, na obiad ramen. To taka obiadokolacja już będzie.
To jest żuramen, nie ramen.
<laughs>
<laughs> To się nie liczy. Prosto z koszyczka. Ale daje.
Dobra, na trzy cztery próbujemy.
Ale łyżkę?
No, łyżeczkę tak tej...
Poczekaj. Bulionu.
Tak.
Trzy, dwa.
O jest. Mm.
Mm, dobra.
No, jak taki żurek po prostu.
No. Tylko że taki ramenowy.
Boże. Ja marzyłam o chwili, kiedy my wejdziemy do domu.
Nie zjemy to.
Naprawdę, cały dzisiejszy dzień powrotu, taki po imprezie, gdzie czekasz na pociąg. E, nie wiem, przyjechaliśmy na e, pociąg godzinę za wcześnie. W tym pociągu trzy godziny, później jeszcze z centralnej stwierdziliśmy, że tam miał jakiś postój półgodzinny, zanim dojedzie na wschodnią. A my docelowo na wschodnią chcieliśmy dojechać, więc wzięliśmy Ubera, nie mogliśmy go znaleźć. W ogóle cały dzisiejszy dzień to była taka męka i walka o przetrwanie, że naprawdę
<laughs> Ale już jest finał.
finał, upragniony moment.
Mm. Magda Gessler i żuramen.
Tak, <laughs> żuramen.
<laughs> Żuramen.
I Magda Gessler, no. Witam się z wami dwa dni później, a to dlatego, bo pojechaliśmy z moim chłopakiem do jego rodziny na święta, więc był mały akcent świąteczny. I here I am, back again. Słuchajcie, plan na dzisiaj to posprzątać chatę, bo przez ostatnie wyjazdy, po prostu koczowanie w pociągach, ym, Zrobił się tutaj lekki nieporządek. A oprócz tego, część z Was może nie wiedzieć, jakiś czas temu zostałam główną influencerką Gosha. Jestem mega podekscytowana z tego powodu. Dostaję cały czas paczki z jakimiś nowościami albo z ich jakimiś topowymi produktami. I, i słuchajcie, to jest na wszystkie lata, kiedy działam w internecie, to jest mój drugi film sponsorowany od kiedy wszystko się zaczęło. Przez to, że pierwszy był dla mnie tak traumatyczny, traumatyczna współpraca, że jakby stwierdziłam, że never again. Całe szczęście, czas minął, ja doszłam do siebie, a z Goshem współpracuje mi się wspaniale, dlatego tutaj się znajdujemy. I podczas japowania będę pokazywać Wam produkty, z których niezmiennie cały czas korzystam, kocham i trochę Wam o nich opowiem. Zostawię Wam w opisie link do filmiku, w którym testowałam je po raz pierwszy i ja już bez tego nie wychodzę. W sensie ja na co dzień chodzę bez makijażu. To są, słuchajcie, krople brązujące. Ja mam te wiralowe krople brązujące, ale one sprawiały, że ja się czułam brudna w nich. A to są krople brązujące, które robią Wam piękną opaleniznę bez jakichkolwiek smug czy właśnie takiego brudu na twarzy. Także koniecznie Wam je polecam.
A oprócz kosmetyków GOSH ma, słuchajcie, w swojej ofercie teraz szampony i odżywki. Ja na zmianę używam nawilżającego i dodającego błysku, ale mają też taki dla delikatnej skóry głowy i na porost włosów. No i co najważniejsze, mają ogromne pojemności, bo odżywka ma pięćset mililitrów, a szampon siedemset pięćdziesiąt. Także jak robicie zapas, to na jakiś czas.
Ten podkład już Wam moment temu pokazywałam, także przejdźmy do japowania. Wróciliśmy z tego Poznania. W Poznaniu było super. Mega mi się podobało i mam nadzieję, że teraz będę jeździć jak najczęściej po różnych miastach w Polsce i nie tylko, i grać, bo po prostu mega fajna to jest przygoda. Czuję, że jestem w miejscu, w którym powinnam być i chyba o to w życiu chodzi i w ogóle ostatnio czuję jakąś taką ogromną wdzięczność za to, że znajduję się w takim momencie w swoim życiu i mam wrażenie, jakby po prostu wszystkie moje manifestacje i jakieś modlitwy się spełniły i że jestem, jestem dokładnie tutaj, gdzie <laughs> chciałam być. Myślę, że warto, żebym zaznaczyła, że to, że spełniły się te moje marzenia, nie oznacza, że to, to nie wygląda tak, jak w mojej głowie wyglądało. Wiecie, ja myślałam, że jak się spełnią te rzeczy, to już po prostu życie będzie najpiękniejsze na świecie i już tylko tym będę żyła. A bardzo często było tak, że jak spełniałam jakieś z tych swoich marzeń i jakby zrobiłam to już, to ja po prostu czułam taką wewnętrzną pustkę i, i to było dziwne, bo to było trochę takie przygnębiające i przytłaczające i się zastanawiałam, Boże, dlaczego tak jest, że spełniają się rzeczy, o których ja marzyłam, a ja czuję wewnętrznie nic i jestem taka aż trochę właśnie przygnębiona. I, i tak już naprawdę dotarło do mnie, że największy fan i w ogóle
Sens życia to jest to, że ty dążysz do tego celu i ta droga do tego celu, jakby to brzmi <laughs> tak głupio, absurdalnie, jakbym ja to usłyszała, ale że tak jest, że mi najwięcej szczęścia sprawia dążenie do celu. Ja aż wpisywałam to w chat G P T, bo ja byłam zaniepokojona i ja myślę, Boże, czy ja mam jakieś stany depresyjne, co się ze mną dzieje? Dzieją się rzeczy, o których ja marzyłam, a ja mam takie... Okej. I musiałam to sobie trochę przetrawić i pobyć w tym uczuciu, że okej, stawiam sobie kolejny nierealny cel i, i let's go there. I <laughs> tylko teraz, tylko teraz bardziej cieszę się rzeczywiście tą drogą. I chyba chodzi po prostu o to, żeby mieć jakiś cel w życiu i cały czas do czegoś dążyć. I to jest po prostu takim napędzaczem. Tylko zrozumiałam, że życie nie nabierze sensu i nie będzie zajebiste wtedy, kiedy on się spełni, tylko, tylko ten proces jest najfajniejszy. Błagam, dajcie mi znać, czy też tak macie i czy też kiedykolwiek czuliście coś takiego przy spełnianiu <laughs> waszych marzeń. Albo ja po prostu jestem jakąś Queen Delulu i w mojej głowie to się wydawało, że to będzie nie wiadomo co. Kolejny świetny produkt z Gosha, bronzer, używam go bardzo regularnie. To jest moja taka najświeższa rozkmina życiowa, ale też myślałam, żeby nagrać filmik. Niedawno miałam urodziny i obudziłam się w te urodziny i czułam się inaczej niż zwykle. Inaczej niż zwykle budziłam się w urodziny i myślałam, żeby nagrać film z takimi moimi rozkminami. Kiedyś nagrywałam taką serię filmów, tam nie wiem, dwadzieścia ileś rzeczy, których nauczyłam się przez dwadzieścia ileś lat mojego życia i mam, mam tyle przemyśleń, że chyba muszę to nagrać. Kolejny wlatuje róż z Gosha. Za tydzień na majóweczkę jedziemy też do Berlina. Mega się cieszę, bo byłam w Berlinie w zeszłym roku na majówę i uważam, że jest to po prostu najlepsze miejsce na majówkę. Oni tam tak celebrują ten May Day, jest tak super, że nie wyobrażam sobie póki co spędzać majówki nigdzie indziej. Wynajęliśmy z moim chłopakiem takie mega berlińskie mieszkanko. Mam nadzieję, że też będzie takie <laughs> berlińskie na żywo w całkiem fajnej dzielnicy. Myślę, że nagram też z tego vloga. Dajcie znać, czy chcecie też vloga z Berlina. Za tydzień, jeden dzień, kiedy to nagrywamy, jedziemy już do Berlina. Fajnie, cieszę się, że w sumie ostatnio jest tyle wyjazdów, cały czas jest na co czekać. Ta paletka, słuchajcie, to jest zamiennik wiralowej paletki z Diora. I oprócz tego, że jest w uczciwej cenie, to nie jest jeszcze testowana na zwierzętach i jest vegan, więc run. I ja absolutnie kocham ten glow. Jest idealny odcień. Troszkę tutaj.
Przepiękny jest ten odcień różu też. Kocham jeszcze te błyszczyki z Gosha. Nie dość, że pięknie wyglądają, to jeszcze mają jakieś tam właściwości nawilżające i pielęgnujące, więc... Mój chłopak ma dzisiaj urodziny i właśnie przyszedł kurier z prezentem. Mam nadzieję, że mu się będą podobały, bo tak się zastanawiałam. Pierwszą moją myślą to były buty i zamówiłam te buty i wymyśliłam już ten prezent i powiedział, że jakby potrzebuje butów. I zastanawiam się, czy już mi tak po prostu nie sugerował, pomimo że już dawno miałam zaplanowane, co kupuję. Nie wiedziałam jakie, ale wiedziałam, że chcę technobuty. Zastanawiałam się nad dwoma modelami i wybór padł na... Piękne są. Idę jeszcze teraz do sklepu z jakimiś ozdobami, może kupię mu balony jakieś, takie, żeby był jakiś taki urodzinowy klimat i żeby czuł, że ma urodziny i że były jego urodziny, i że są jego urodziny. E, I kupię jeszcze jakieś opakowanie na ten prezent. Także to jest misja na teraz. Ja po prostu nie wierzę. Właśnie wysłał mi, bo oboje szukamy teraz jakichś fajnych butów i e, jestem w drodze po dekorację i właśnie <laughs> wysłał mi tak randomowo, słuchajcie, link z butami, że u mnie chyba te wjadą. To jest mega identyczny but. To chyba nie jest dokładnie ten sam model, ale jakby kolorystyka i wszystko jest takie samo. <laughs> Ja nie wiem, czy on ma kamery zamontowane w moim domu. Misja zakończona sukcesem. Jeszcze tylko bezpiecznie dowieźć się do domu. Ja kocham urodziny, <laughs> ale nie wiem, o co chodzi, ja chyba bardziej lubię czyjeś urodziny niż moje, but here we go. Wzięłam jeszcze takie obciążniki, całe szczęście, bo póki co nie wygląda to tak, jakbym chciała. Hmm. Chwilę temu mój chłopak napisał mi, że się miniemy, bo ja mam dzisiaj event, a on jeszcze chyba idzie do barbera. Nie za bardzo jestem zadowolona z tego, bo miałam nadzieję, że zrobię mu tutaj niespodziankę, jak przyjdzie. Mam nadzieję, że się wyrobi.
Prezent spakowany.
Ty to masz dobrze, jak mnie nie ma cały dzień, możesz sobie wszystko przygotować.
Ty mi dzisiaj wysłałeś link.
No.
I wysłałeś mi ten link i ja nie wiedziałam, co mam powiedzieć.
A, no bo ja szukałem sobie, no. Ale skąd wiedziałaś, że... <laughs>
No zobacz.
Nie no, śliczny są myszy.
Śliczny?
<laughs> Tak, tak. No.
To jest y, ładniejsze, mi się wydaje.
Ładniejsze, no.
Jak chcesz tamte, to możemy wymienić na tamte.
Ty tak sobie szukałaś, nie? Nie, ja
Zapomniałam wziąć na event y, aparatu. But she's back, było przepięknie. Ale jak tutaj pić matcha z myślą, że ktoś ma urodziny.